Polska ponownie otwiera przejścia graniczne z Białorusią. Po miesiącach napięć, blokad i politycznych sporów rząd Donalda Tuska zdecydował się na krok, który wywołał falę komentarzy. To decyzja, która może zmienić nie tylko codzienność mieszkańców regionów przygranicznych, ale i układ gospodarczy w tej części Europy. Przyjrzyjmy się szczegółom. BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Zasubskrybuj kanał.
Premier Donald Tusk ogłosił, że od nocy z 30 września na 1 października Polska otwiera granicę z Białorusią. Dotyczy to zarówno ruchu osobowego, jak i transportu towarowego. To koniec wielomiesięcznych ograniczeń, które wprowadzone były ze względów bezpieczeństwa i sytuacji politycznej. Tusk podkreślił, że państwo zachowa pełną kontrolę nad tym, kto przekracza granicę, ale nie może dłużej ignorować skutków gospodarczych blokady. Zamknięcie przejść uderzyło w handel międzynarodowy. Symbolicznym przykładem były ponad 130 pociągów z Chin, które utknęły po stronie białoruskiej. Dopiero dzięki interwencji Pekinu udało się rozwiązać kryzys logistyczny. Teraz przewoźnicy odetchną z ulgą, bo ruch towarowy wraca na normalne tory. Mieszkańcy Podlasia i Lubelszczyzny liczą z kolei na ożywienie handlu przygranicznego i powrót klientów ze wschodu. Decyzja spotkała się z różnymi reakcjami. Część środowisk gospodarczych i samorządów mówi wprost, to szansa na odrodzenie lokalnych rynków. W Warszawie odwołano protest przewoźników, którzy domagali się odblokowania granicy. Jednak nie brakuje też obaw. Eksperci od bezpieczeństwa ostrzegają przed ryzykiem zwiększonej presji migracyjnej i wykorzystywaniem ruchu granicznego do działań hybrydowych. Otwarcie granicy ma też wymiar polityczny. Polska wysyła sygnał do Brukseli, że potrafi łączyć kwestie bezpieczeństwa z odpowiedzialnością gospodarczą. To również komunikat wobec Mińska i Moskwy, że Warszawa nie zamierza rezygnować z dialogu, ale jednocześnie nie traci czujności. Donald Tusk podkreślił, że decyzja była konsultowana zarówno z partnerami w UE, jak i z sojusznikami w NATO.
Otwarcie przejść granicznych z Białorusią to wydarzenie, które zmienia reguły gry. Dla jednych to nadzieja na rozwój gospodarczy i normalizację, dla innych źródło niepokoju o przyszłość bezpieczeństwa Polski. Jedno jest pewne, to dopiero początek nowego rozdziału w relacjach polsko-białoruskich.
Zasubskrybuj kanał.